Znajdujemy się w Julinku pod Warszawą, gdzie dziesięć polskich cyrków spędza zimowy sezon w bazie treningowej.
Począwszy od swojego powstania w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, przez długie dziesięciolecia Julinek był ogólnopolskim ośrodkiem sztuki cyrkowej o znaczeniu światowym. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych był największą bazą cyrkową w Europie. Od samego początku na terenie bazy rozwijało się centrum szkoleniowe. Ośrodek stał się nie tylko stałą centralą dla ekip cyrkowych działających w Polsce, ale również miejscem ich postojów i zimowania. Baza służyła treningom artystów, doskonaleniu sztuki cyrkowej oraz była miejscem tworzenia rekwizytów i sprzętu cyrkowego. To tutaj powstała i istnieje do dziś Państwowa Szkoła Sztuki Cyrkowej. W ciągu pięćdziesięciu lat swojego istnienia wykształciła i wypuściła w świat ponad trzystu siedemdziesięciu artystów. Pierwsi uczniowie przekroczyli jej progi w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Cztery lata później Państwowa Szkoła Cyrkowa została przekształcona w Państwowe Studium Cyrkowe, które istniało do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Wtedy to minister kultury powołał do życia dzisiejszą Państwową Szkołę Sztuki Cyrkowej. Ta istnieje do teraz, choć przez kilkanaście lat swoją siedzibę miała w Warszawie. Najpierw przy ulicy Narbuta, później przy Sołtyka. W dwa tysiące czternastym powróciła jednak tam, gdzie jej miejsce, czyli do odnowionego centrum w Julinku. Obecnie ma w swoich szeregach dwudziestu siedmiu uczniów, a dyrektorem placówki jest Wojciech Kowalczyk. Prywatyzacja polskiego cyrku, która nastąpiła w wyniku transformacji ustrojowej, doprowadziła do jego rozdrobnienia, a także do praktycznej likwidacji dawnej bazy w Julinku z dużą częścią jej zaplecza materialnego i artystycznego. Dopiero w ostatnich latach to miejsce powoli się odradza i jest sukcesywnie remontowane. Z budynków pozostałych po bazie największe wrażenie robią mała i duża arena. Dwa budynki w kształcie amfiteatrów, w których ćwiczono i występowano. W kompleksie tych budowli mieszkały między innymi dzikie zwierzęta występujące na arenach, takie jak słonie, lwy czy tygrysy. Właśnie w budynku małej areny znajdziemy wystawę bogatą w kilka tysięcy eksponatów cyrkowych. To największy ich zbiór w Polsce i jeden z najbardziej znaczących na świecie. W żadnym innym kraju europejskim środowisko cyrkowe nie dysponowało tak dużą i tak znaczącą artystycznie bazą jak ta, która istniała przez czterdzieści lat w Julinku. I także dziś znów zaczyna tętnić życiem, co sprawia, że Julinek jest naprawdę magicznym miejscem.